Polska kultura w żałobie. Krystyna Miłobędzka nie żyje. Wybitna poetka i dramaturg, autorka Anaglifów i Po krzyku, odeszła siedemnastego kwietnia w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Jej minimalizm i emocje poruszały pokolenia. Świat opłakuje też Vale Kilmera, legendę kina, który przegrał z zapaleniem płuc. Czarna seria trwa, czy Wielkanoc przyniesie ukojenie? siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tuż przed Wielkanocą, Polska pożegnała Krystynę Miłobędzką, jedną z najwybitniejszych poetek i dramaturgów, która zmarła w wieku dziewięćdziesięciu dwóch lat. Informacje o jej odejściu przekazały wydawnictwa Wolno i Biuro Literackie na Facebooku, a profil Zdaniem Szota opublikował wzruszający wpis z fragmentem jej poezji Trzeba mi niezapisanego samego głosu. Nie płacz, nie trzaskaj drzwiami. Miłobędzka, urodzona ósmego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w Margoninie, była mistrzynią minimalizmu, której wiersze, jak pisał Mariusz Szczygieł, rozwiązują ribes, by zalać emocjami. Debiutowała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku cyklem Analify w twórczości, a jej tom Pokrewne dziewiętnaście siedemdziesiąt zapoczątkował pasmo sukcesów. Autorka dwunastu książek poetyckich, między innymi Po krzyku, nominacja do Nike dwa tysiące piąty rok i Zbierane, Gubione dwadzieścia dziesięć, zdobyła liczne nagrody, w tym Silesiusa za całokształt dwadzieścia trzynaście, Nagrodę Ministra Kultury i Poznańską Nagrodę Literacką. Jej poezja, pełna prostoty i głębi, inspirowała ekopoetykę i młodych twórców, a wiersze zdobią murale w Polsce. Miłobędzka pisała też sztuki dla dzieci i prace teoretyczne o teatrze, pracując w Instytucie Technologii Drewna w Poznaniu oraz teatrach lalek w Słupsku, Wrocławiu i Wałbrzychu. Jej luka w poezji jest nie do za napisało Biuro Literackie. Śmierć Miłobędzkiej wpisuje się w czarną serię strat w polskiej kulturze. W kwietniu pożegnaliśmy Jadwigę Jankowską-Cieślak, legendę kina, oraz Jakuba Kopanieckiego, dwudziestopięcioletniego piłkarza Górnika Polkowice, który przegrał z Glejakiem. W marcu odszedł Tomasz Genów, poznański poeta i slammer, a w lutym legenda T V P i uczestniczka Mam Talent. Świat sportu opłakuje Andrieja Kudriaszowa, żużlowca Startu Gniezno, a fani skoków narciarskich wciąż wspominają zmarłego skoczka. Zagraniczne kino straciło Vale Kilmera, który drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmarł na zapalenie płuc w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, jak podał The New York Times i potwierdziła jego córka Mercedes. Aktor, znany z ról Batmana w Batman Forever dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć i Jima Morrisona w The Doors dziewiętnaście dziewięćdziesiąt jeden, pokonał raka gardła w dwa tysiące dwudziestym roku, ale leczenie pozbawiło go głosu i zdrowia.
Jego kreacje w Top Gun i Heat pozostaną niezapomniane. Fani na X wyrażają ból. Krystyna Miłobędzka była poetką duszy. Jej słowa żyją, małpka piotr kropka com, Val Kilmer to ikona, serce pęka, małpka Moviefanks. Polska i świat łączą się w żałobie, wspominając artystów, którzy ukształtowali kulturę. Wielkanoc, czas nadziei, przynosi refleksję nad kruchością życia. Kondolencje dla rodzin Miłobędzkiej i Kilmera, ich dziedzictwo trwa w sercach milionów.